Działamy wszędzie tam, gdzie po prostu, gdzie taka pomoc jest potrzebna.
Paweł Amulewicz w naszym studiu, Robert Bożuchowski, Tomasz Lella. Panowie reprezentują Lions Club w Olsztynie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panowie, spotykamy się, żeby powiedzieć o kolejnej akcji zakończonej sukcesem, ale zanim o niej, to spróbujmy naszym widzom, naszym słuchaczom, którzy być może pierwszy raz w swoim życiu słyszą takie sformułowanie Lions Club, powiedzieć, czym jesteście, jak działacie, panie Robercie.
Jesteśmy przedstawicielami Olsztyńskiego Klubu. Niemniej jest to część wielkiej organizacji, największej światowej organizacji służebnej. Staramy się pomagać. Nasze główne przewodnie hasło to We Serve i wszystko się w zasadzie do tego sprowadza. Nie jesteśmy taką organizacją, jak się czasami kojarzy, że ludzie zbierają datki i, i jakaś część, Bóg wie jaka, czasami trafia rzeczywiście do potrzebujących. U nas wszystko, cokolwiek do nas trafi, idzie na cele statutowe, czyli na pomoc dzieciom, tudzież innym pomagającym.
Panie Tomaszu, gdybyśmy mieli podać przykłady takich działań, ich jest oczywiście cała masa, audycja, formuła tej audycji nie pozwoli pewnie powiedzieć o wszystkich, ale no żeby nasi widzowie, nasi słuchacze mieli obraz tego, jakiego rodzaju to są działania, czego się podejmujecie.
Głównie na dzień dzisiejszy udzielamy pomocy tam, gdzie ta pomoc jest potrzebna. Przede wszystkim no, była epidemia COVID. Lions Club Olsztyn angażował się po prostu zakupując respirator jako część wkładu naszego w zakup respiratora. Była akcja Pomoc dla Północnej Australii dwa lata temu. Obecnie mamy taką inną akcję, że całościowo wspomagamy tutaj stypendiami uczniów i naszych stypendystów, zarówno z liceum plastycznego, ze szkoły muzycznej, z domów dziecka i na tym głównie się koncentrujemy. Natomiast, ponieważ tak jak Robert tutaj powiedział, jest to klub międzynarodowy, działamy wszędzie tam, gdzie po prostu, gdzie taka pomoc jest potrzebna. Było trzęsienie ziemi w Turcji, Syrii, więc znowu Lions Club jako organizacja międzynarodowa i my również przekazaliśmy jakieś datki.
Panie Robercie, gdybyśmy mieli trochę powiedzieć o tym, kto tworzy Lions Club, bo myślę sobie, że no nie ma tych działań, gdyby nie ludzie po prostu, którzy chcą swój często wolny czas poświęcać na to, żeby innym właśnie służyć, tak jak to macie.
Oczywiście grupa ludzi dobrej woli. <laughs> Trudno, trudno określić, nie ma jakichś szczególnych preferencji, które, czy warunków, które trzeba spełniać. Trzeba być, trzeba chcieć i trzeba być chcianym w tej organizacji. To jest taka honorowa e, zależność, w której nie ma żadnych szczególnych kryteriów. Trzeba być przyzwoitym człowiekiem i chcieć pomagać. Z grubsza tyle wystarczy.
Co się w ostatnim czasie udało? Bo przyczynek do naszej rozmowy dzisiejszej, naszego spotkania jest niebagatelny. Kolejna akcja zakończona no, cyfrą z kilkoma zerami.
No, co roku organizujemy takie y, dwa koncerty w ciągu roku. Nawiązaliśmy ścisły kontakt ze szkołą muzyczną, gdzie również fundujemy stypendia i organizujemy takie koncerty. Koncert ten ostatnio był zorganizowany z okazji Dnia Kobiet. Pięknego dnia po prostu. No i postanowiliśmy w ten dzień zrobić koncert dla naszych znajomych, przyjaciół, a jednocześnie zebrane fundusze po prostu przeznaczyć na cele statutowe. Tak jak Robert tutaj powiedział, no, chcemy ufundować stypendium, a między innymi jednym z takich podstawowych przesłanek tego koncertu było, że chcemy również być częściowym przynajmniej sponsorem płyty dla uczniów po prostu właśnie szkoły muzycznej z Big Bandu, którzy no, nie mają funduszy na, na wydanie takiej płyty i oni taki koncert właśnie dla nas zagrali i my w, w ramach partnerstwa pomożemy im sfinansować taką płytę.
Jakie są jeszcze plany na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci? Być może dalej, bo zakładam, że trochę tak jak szachiści musicie panowie no, trochę wybiegać o tych kilka posunięć do przodu.
Oczywiście będziemy powielać takie akcje jak ostatnia i zawsze mamy do dyspozycji zaprzyjaźnioną szkołę plastyczną i szkołę muzyczną i wychodzą z tego bardzo fajne inicjatywy. Zawsze mamy jakieś dzieła sztuki do dyspozycji. Kolega Tomasz jest doskonałym aukcjonerem, on się w tym doskonale, ja zawsze podziwiam i nie jedno zero jest jego zasługą czystą. Jest z tego pożytek też oczywiście dla tych młodych artystów. Dochód, tak jak wspomnieliśmy, w całości jest na szczytne cele i czasami są te akcje spontaniczne, są też akcje takie powtarzalne. No, Dzień Kobiet jest co roku, prawda? Święta są co roku, jakiś koncert noworoczny może być co roku i w ten sposób tak.
Koncert jesienny też, który organizujemy, też jest co roku, praktycznie od kilku lat organizujemy właśnie takie koncerty.
Także
Bardzo nam się fajnie współpracuje właśnie tutaj ze szkołą muzyczną i z liceum plastycznym, a pod opieką mamy w tej chwili już cztery domy dziecka. To już też o tym mówiliśmy, bo ponieważ nastąpiło zjednoczenie w ramach jednej dyrekcji, jednej, jednej organizacji, nastąpiło zjednoczenie czterech domów dziecka. I po prostu, no i te dzieci też mamy pod opieką i tutaj jak Robert mówi, że możemy, organizujemy im też Dzień Dziecka. Nasza organizacja Lions Club była kiedyś pomysłodawcą, właśnie kolega tutaj Robert Bożuchowski był pomysłodawcą i kreatorem takiej galerii Lions Club, o której nie wiadomo, bardzo mało było słychać, ale po prostu była to bardzo prężna galeria zrzeszająca tutaj artystów właśnie Olsztyna i okolic. I Robert właśnie był kreatorem, żeby wypromować właśnie taką, taką galerię z artystami i tacy artyści się wystawiali. Galeria działała tutaj przez trzy lata, ale chciałbym, żeby Robert tutaj właśnie powiedział coś, kilka słów na ten temat.
Panie Robercie, słowo się rzekło.
słowo się rzekło, trzeba, trzeba kontynuować. Nie mogę nie zacząć od tego, że naszą wielką dobrodziejką i osobą spoza klubu, ale szalenie istotną w tym przypadku była pani Ela, Ela Fabisiak, Poświęciła serce, ona ogarniała artystów, ona ciągle to pokazywała i dziesiątki, setki ludzi dzięki niej tą galerię miało okazję zobaczyć. Nie pamiętam ile dzieł, ale pewnie kilkadziesiąt znalazło nabywców. To nie była stricte galeria, żeby nie kojarzyć z działalnością gospodarczą, bo myśmy działalności nie prowadzili, to była raczej e, przestrzeń wystawowa i żeby nie było problemów jakichś formalnych, to działało to na zasadzie, że my kojarzyliśmy kupującego i, i zbywcę, czy właściciela jakiegoś dzieła, bo nie wszystkie dzieła wystawione były przez artystów. Niektóre były wystawione przez kolekcjonerów. Były naprawdę zacne dzieła i zacne nazwiska u nas na ścianach. Na przykład nieżyjący już Dwurnik nie ma z naszym rejonem wiele wspólnego, ale jego dzieł kilka wisiało. Pewnie dużo musiałbym wymieniać nazwisk, żeby chociaż w skrócie przedstawić, ale to było kilku, kilkudziesięciu tak naprawdę artystów, którzy mieli swoje godne miejsce pod dachem tej galerii i byli promowani i przynosiło to efekty.
Drodzy Państwo, nie pozostaje nic innego jak zachęcić i zaprosić do tego, żeby z działalnością Lions Club się zapoznać. Być może znajdziecie Państwo powołanie do tego, żeby wejść w ten zacny szereg i pomagać także. Nasza audycja z kolei do obejrzenia na w w w kropka kopernik kropka t v. Państwa i moimi gośćmi byli Robert Bożuchowski i Tomasz Lella z Lions Club w Olsztynie. Piękne dzięki panowie za spotkanie.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.